Wojna polsko-turecka była niezwykle krwawa. Historycy szacują liczbę poległych żołnierzy wojsk sprzymierzonych na około sto pięćdziesiąt tysięcy, podczas gdy Turcy mieli stracić blisko ćwierć miliona ludzi. Strona polska naciskała na jak najszybsze podpisanie pokoju. W tysiąc pięćset siedemdziesiątym pierwszym roku brakowało już mężczyzn do poboru i mimo taktycznej przewagi w danym momencie dalsze losy wojny stały pod znakiem zapytania. Na szczęście dla króla Aleksandra Turcja również miała własne problemy. Tam również brakowało ludzi do wojska, a wynajęcie najemników doprowadziło budżet na skraj przepaści. Turecka Rada Regencyjna ratowała sytuację, odsprzedając ziemie państwowe, co w dłuższej perspektywie znacznie osłabiało pozycję przyszłego sułtana. Ostatecznie podpisano pokój i dokonano nieznacznych korekt granicznych na korzyść Rzeczypospolitej. Mołdawia zyskała kontrolę nad regionem Giurgiu, Litwa poszerzyła swoje granice od naddnieprzańskie stepy, a Korona o węgierskie Bekesz i Torontal. Nastąpił długo wyczekiwany moment wytchnienia i pokoju. Również w tej dziedzinie król wykazał się dużą energią. Budował manufaktury na terenie całego kraju, nowe drogi, punkty handlowe. Niesamowicie rozbudował Warszawę z jednoczesnym przeprojektowaniem jej centrum, by bardziej odpowiadała stolicy potężnego europejskiego państwa. Robił wszystko, by nie odstawać ekonomicznie od państw Europy Zachodniej. I udało mu się. Pod koniec lat osiemdziesiątych szesnastego wieku sama tylko korona, nie licząc Wielkiego Księstwa Litewskiego, była największym na świecie producentem sukna oraz bydła. pierwszego września tysiąc pięćset siedemdziesiątego ósmego roku Jerzy Rudolf, książę Śląska z czeskiej rodziny Żerotinów, rządzący księstwem od jego uniezależnienia się w tysiąc pięćset dwudziestym trzecim roku, a więc aż pięćdziesiąt pięć lat, na zamku w Warszawie podpisał akt przyłączenia pradawnego piastowskiego Śląska do korony po blisko dwustu pięćdziesięciu latach separacji. Wkrótce potem król umarł z przyczyn naturalnych w wieku sześćdziesięciu siedmiu lat.